Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, znany jest nie tylko z aktywności politycznej, ale również z konsekwentnej ochrony prywatności rodziny. Ostatnio zaskoczył internautów, publikując wyjątkowe zdjęcie z córką Aleksandrą podczas jej matur. Dlaczego zdecydował się na taki krok? Przedstawiamy szczegóły, reakcje internautów i kontekst tej decyzji. Rafał Trzaskowski, który od lat aktywnie działa na polskiej scenie politycznej, szczególnie jako prezydent stolicy Warszawy, przywiązuje ogromną wagę do ochrony prywatności swoich dzieci. Wspólnie z żoną Małgorzatą pozostają czujni w kwestii udostępniania jakichkolwiek informacji dotyczących życia rodzinnego, rzadko kiedy dzieląc się w mediach zdjęciami Aleksandry i Stanisława. Kiedy dzieci pary pojawiają się na jakimkolwiek publicznym wydarzeniu, od razu wywołują żywe zainteresowanie i emocje, zwłaszcza wśród internautów śledzących życie publiczne. Rafał Trzaskowski, jeden z najwybitniejszych polityków w Polsce, może poszczycić się szczęśliwym, dobrze funkcjonującym związkiem z Małgorzatą Trzaskowską. Para od lat wychowuje wspólnie dwójkę dzieci, córkę Aleksandrę, która przyszła na świat w dwa tysiące czwartym roku, oraz młodszego Stanisława urodzonego w roku dwa tysiące dziewiątym. Pomimo nieustannego zaangażowania w życie publiczne, zarówno Rafał, jak i jego żona starają się zachować ich życie rodzinne wyłącznie dla siebie, skutecznie chroniąc je przed wścibskimi obiektywami aparatów. Ich stanowcze podejście do kwestii prywatności zdobywa szacunek i uznanie ze strony opinii publicznej, a każda z nielicznych chwil z życia rodzinnego, która zostanie upubliczniona, odbija się szerokim echem w mediach. Jednakże, co przyjęto z dużym zaskoczeniem, Rafał Trzaskowski kilka razy zdecydował się na złamanie tej ścisłej zasady. Przykładem takiej sytuacji było wydarzenie z dwa tysiące dwudziestego roku w Szczecinie, podczas którego kandydat na prezydenta Polski pojawił się z całą swoją rodziną przed drugą turą wyborów. Dzień czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku również należał do wyjątkowych momentów, kiedy to Rafał opublikował na swoim profilu na Instagramie fotografię z córką w domowym otoczeniu. Fotografia ta zbiegła się w czasie z rozpoczęciem egzaminów maturalnych, które co roku są ważnym wydarzeniem nie tylko dla młodzieży, ale także dla ich rodzin. Post zawierał słowa wsparcia dla wszystkich zdających, a także osobiste życzenie sukcesu skierowane do własnej córki, wyrażając przy tym emocjonalne zaangażowanie w chwilę tego ważnego dla Aleksandry egzaminu i dodając niej odrobinę odwagi słowami połam pióro. Jedno jedyne zdjęcie, które pojawiło się w internecie, wywołało ogromne emocje i wzburzenie wśród użytkowników sieci. Reakcje internautów nadeszły z prędkością błyskawicy, a w ich wypowiedziach dominowały wzruszenie i ciepło. Komplementy dosłownie przenikały komentarze, zwracając uwagę na podobieństwo Aleksandry do jej ojca, co zauważyło i doceniło wielu oglądających. Pojawiały się entuzjastyczne komentarze pełne uznania takie jak przepiękna maturzystka oraz jakże wspaniały tata. Kolejni internauci pisali o tym, jak Aleksandra odziedziczyła świetne geny po swoim tacie, co było dla wielu oczywiste. Nie zabrakło również życzeń pełnych otuchy i wsparcia, szczególnie skierowanych do Aleksandry z życzeniem powodzenia.
Warto również wspomnieć o szczególnej więzi pomiędzy osobami, które kształtują historię dwóch ważnych miast w Polsce. Jeden z nich jest odpowiedzialny za kluczowe decyzje w stolicy, a drugi przysłużył się tworzeniu legend związanych z Krakowem. Ich głęboka i niespodziewana relacja budzi podziw i jest intrygująca dla tych, którzy się nią interesują. Jeśli wrócimy do postaci Rafała Trzaskowskiego, obecnego prezydenta Warszawy, warto zbliżyć się do jego rodzinnego życia, które nie zawsze było na świeczniku. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy podsumowywał swoje starania w czasie kampanii wyborczej, zamieścił na swoim profilu społecznościowym szczególne podziękowania, skierowane do tych, którzy wierzyli w niego przez cały ten czas. Szczególną wdzięczność wyraził swojej żonie, Małgorzacie, co wzbudziło zainteresowanie publiczności jej osobą. Przez długi czas życie prywatne Rafała Trzaskowskiego pozostawało w cieniu, ale po jego sukcesie wyborczym sytuacja uległa zmianie i zaczęto interesować się nie tylko jego osiągnięciami zawodowymi, ale i rodzinnym zapleczem. Związek Rafała i Małgorzaty ma już ponad dwudziestoletnią historię. Para poznała się podczas wspólnych studiów w Kolegium Europejskim w Natolinie, instytucji znanej z wyszukiwania i kształtowania liderów przyszłości. Po pięciu latach od tego spotkania zdecydowali się wstąpić w związek małżeński. Małgorzata Trzaskowska jest kobietą aktywną i wykształconą, ukończyła Akademię Ekonomiczną w Krakowie, po czym zajęła się promowaniem miasta stołecznego Warszawy. Swoją karierę w biurze promocji Urzędu Miasta rozpoczęła w dwa tysiące siódmym roku, lecz kiedy jej mąż zajął stanowisko prezydenta Warszawy, zdecydowała się wycofać z obowiązków zawodowych. Rafał i Małgorzata wspólnie są rodzicami dwójki dzieci, syna Stanisława oraz córki Aleksandry, którzy są ich dumą. Stanisław przyszedł na świat w dwa tysiące dziewiątym roku, w intensywnym momencie wieczoru wyborczego, co dla wielu wydaje się symboliczne. Chłopiec, podobnie jak ojciec, bardzo lubi spędzać czas na pływaniu i uczęszcza do klasy sportowej, gdzie rozwija swoje zainteresowania. Aleksandra, mająca już dwadzieścia jeden lat, czerpie radość z jazdy na rolkach. Choć dzieci Trzaskowskich unikają blasku medialnego, ich ojciec wyłamał się nieco z tej zasady, dzieląc się z internautami zdjęciem wzruszającym z okazji Dnia Dziecka, co spotkało się z szerokim odzewem ze strony obserwatorów. Bycie tatą dwóch wspaniałych dzieci to coś, co przyniosło mi radość i satysfakcję przewyższającą moje najśmielsze oczekiwania. Ola i Staś każdego dnia zaskakują mnie swoimi umiejętnościami i pomysłami, dlatego nie bez powodu można ich nazwać mistrzami świata w różnych dziedzinach. Razem z moją żoną Małgorzatą ciągle zdobywamy od nich wiele bezcennych lekcji i mamy nadzieję, że jeszcze wiele nauki przed nami. Na Dzień Dziecka chciałbym życzyć wszystkim dzieciom, aby ich najbardziej ukryte marzenia się spełniły i aby mogli żyć pełnią życia, napisał z dumą na swoim profilu w mediach społecznościowych Rafał Trzaskowski.
Czas kampanii prezydenckiej sprzed pięciu lat stał się doskonałą okazją do podzielenia się z szerszą publicznością bardziej osobistymi chwilami z życia prywatnego. Wówczas na Instagramie pojawiły się fotografie, które pozwoliły zobaczyć jego pociechy w naturalnym rodzinnym otoczeniu. Z pełnym wdziękiem Rafał podpisał jedno z takich zdjęć, wyrażając wdzięczność za obecność ukochanych osób w kluczowych momentach swojego życia. Ten moment, gdy w najważniejszych chwilach masz przy sobie bliskich, zyskuje bezcenną wartość i znaczenie. Podziękowania skierowane w stronę Małgorzaty, Oli i Stasia uwypuklają, jak dużą rolę odgrywa rodzina w jego codzienności. Podczas dynamicznej i intensywnej kampanii prezydenckiej nie sposób nie zauważyć wsparcia, jakie Rafał otrzymuje od swojej małżonki. Małgorzata, choć zazwyczaj pozostaje w cieniu, od wielu lat aktywnie uczestniczy w życiu społecznym i politycznym, co jest dla niej bardzo ważne. W dwa tysiące dwudziestym roku wyraziła swoje stanowisko w wywiadzie dla jednej z lokalnych gazet, krytykując brak reakcji Kościoła na kluczowe kwestie społeczne oraz rządy partii politycznej. Takie zaangażowanie pokazuje, że wartości rodzinne i przekonania są dla nich niezmiernie istotne. Aleksandra i Stanisław, choć nieczęsto pojawiają się w mediach, są integralną częścią życia Trzaskowskich. Ich obecność, choć dyskretna, jest nieoceniona i w pełni odzwierciedla wartości, na których rodzina buduje swoje codzienne życie. Wiele zdjęć ilustrujących te wartości można znaleźć w różnych galeriach internetowych, przyciągając uwagę i ciekawość wielu osób. Jest także wiele interesującej historii wokół narodzin samego Rafała Trzaskowskiego. Urodzony przedwcześnie przeszedł trudny okres tuż po narodzinach, kiedy lekarze nie dawali mu zbyt dużych szans na przetrwanie. Jednak te początkowe trudności przyczyniły się do kształtowania jego rodziny, zmieniając życie jego rodziców i umacniając ich więzy oraz determinację w pokonywaniu przeciwności losu. Rafał Trzaskowski wyraził swoją wdzięczność za ogromne wsparcie, jakie otrzymał podczas kampanii wyborczej na stanowisko prezydenta Warszawy. W szczególności podkreślił rolę swojej żony, Małgorzaty, mówiąc, że bez niej sukces ten byłby trudny do osiągnięcia. Czułe słowa skierowane do najbliższych zamieścił na platformie społecznościowej Twitter, co pozwoliło na szybkie dotarcie do szerokiego grona odbiorców i sympatyków nowo mianowanego prezydenta stolicy. Małgorzata Trzaskowska, z wykształcenia ekonomistka, ukończyła Akademię Ekonomiczną w Krakowie, zdobywając wiedzę, która dała jej solidne podstawy do pracy w zakresie promocji. Swoją karierę zawodową rozpoczęła w dwa tysiące siódmym roku, angażując się w działania Biura Promocji Urzędu Miasta, gdzie mogła wykorzystać swoje umiejętności i pasję do kreowania pozytywnego wizerunku miasta.
Rafał Trzaskowski pochodzi z rodziny o bogatych tradycjach intelektualnych i artystycznych. Jego ojciec, Andrzej Trzaskowski, był jednym z pionierów muzyki jazzowej w Polsce, przyczyniając się do rozwoju tego gatunku muzyki w kraju. Natomiast pradziadek polityka, Bronisław Trzaskowski, zasłynął jako wybitny badacz języka polskiego, a także jako inicjator tworzenia pierwszych polskich żeńskich gimnazjów, co było ważnym krokiem w kierunku równouprawnienia edukacyjnego kobiet. Rafał i Małgorzata Trzaskowscy z powodzeniem łączą życie rodzinne i zawodowe, wychowując dwójkę dzieci. Ich syn Stanisław, mający obecnie szesnaście lat, jest uczniem klasy sportowej, gdzie rozwija swoją pasję do pływania, co jest również ulubionym zajęciem jego ojca. Z kolei ich starsza, dwudziestojednoletnia córka Aleksandra, z pasją oddaje się jeździe na rolkach, co stanowi dla niej źródło zarówno rozrywki, jak i aktywności fizycznej. Dzieci Trzaskowskich celowo unikają blasku fleszy i medialnego zainteresowania, pragnąc zachować swoją prywatność oraz niezależność od politycznej kariery ojca, co pozwala im na spokojne i normalne życie z dala od zgiełku publicznego świata, który otacza ich rodzinę.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.